Dębowiackie chłopy mają krzywe karki, uciekli do miasta, nie chcą gospodarki.
Gospodarce na wsi ciężko trzeba pracować, wolę ja cię Maryś, pieścić i całować.
Ze Sompolna chłopy to są od parady, jak dojdzie do czego, to nie dają rady.
A baby, co nie chce tam, przecież lepszego w świecie nie znajdzie tam.
Jakże mu nie dać, kiedy pięknie prosi, usteczka całuje, spódnicę unosi.
Wspomnianych dziewczyn bardzo dużo ginie, od ostrych pocisków, ale na Wierzynie.
W Sompolnie na rynku chłopom rozdawali, a ja Zdążyła, piją dali.
Powiadają ludzie, że ty cienko w pasie, a kto chłopów kocha, to się nie upasie.
Z Teresewa chłopy lubią wódki zbijać, cudzy baby klepać, gorzołeczkę spijać.
Na strzeckim stawie pływają dwa karpie, niech mi ta Marycha łopini nie szarpie.
Powiadają ludzie, że kochanie szkodzi, od tego nikt nie zmarł, tylko się urodził. W moim ogródeczku rośnie różyczka, napój mi dziewczyno mego koniczka. Nie chcę, nie napoję, bo się konia boję, bo się konia boję, bo jeszcze młoda. Nie chcę, nie napoję, bo się konia boję, bo się konia boję, bo jeszcze młoda. W moim ogródeczku rośnie rozmaryn, powiedz mi dziewczyno, kto cię omamił. Jasieńkowe oczka, jasieńkowe oczka, co się w moim sercu tak zakochały. Jasieńkowe oczka, jasieńkowe oczka, co się w moim sercu tak zakochały. W moim ogródeczku rośnie jagoda, powiedz mi dziewczyno, czy byłaś młoda? Jużem była młoda jak boru jagoda, jak boru jagoda, kochanecku mój. Jużem była młoda jak boru jagoda, jak boru jagoda, kochanecku mój. W moim ogródeczku rośnie lilia, powiedz mi dziewczyno, czy będziesz moja? Skądże ja mam wiedzieć i Tobie powiedzieć, skądże ja mam wiedzieć, czy mnie mama da. Skądże ja mam wiedzieć i tobie powiedzieć, skądże ja mam wiedzieć, czy mnie mama da.
Ty se mnie szydzisz, dzielucho, ty se mnie szydzisz. Ty mnie tylko wtedy kochasz, kiedy mnie widzisz. Hop, hop, hop,
hej,
Przesieweczkę sprzątnę z pola, wezmę, wymócę i zaniesę na zapowiedź, do ciebie wrócę.
Hop, hop, hej, ha,
Hop, hop,
hej, ha,
Zapłacę ja organiście, wywerzę na chór i zaśpiewam uroczyście wedding akord.
Hop, hop, hej, ha,
Hop, hop,
hej, ha,
Sprzedam ciele na jarmarku za 4 bite i wyprawię weselisko sutę obfite.
Hop, hop, hej, ha,
Hop, hop,
hej, ha,
Chodź do niej, nie chodź, bo ja do niej chodzę, bo ty jej tak nie dogodzisz, jak ja jej dogodzę.
Pójdź do niej, nie chodź, bo ja do niej chodzę, bo ty jej tak nie dogodzisz, jak ja jej dogodzę.
Kochałem dziewczyny, kiedy pasłem owce, pokochałem i puściłem, niech nie bierze kto chce.
Kochałem dziewczyny, kiedy pasłem owce, pokochałem i puściłem, niech ją bierze kto chce.
Ja nie mój ty ja, nie róbże mi krzywdy, ja do twojej baby chodzę, ty do mojej nigdy.
Ja nie mój ty ja, nie róbże mi krzywdy, ja do twojej baby chodzę, ty do mojej nigdy.
Ja nie mój ty ja, mógłbyś mi choć pomóc, kiedy ja do twojej idę, ty wychodź z domu.
Ja nie mój ty ja, nie mógłbyś mi choć pomóc, kiedy ja do twojej idę, to ty wychodź z domu.
Ja nie mój ty ja, w domu jest otwarty, baby cię już nie obchodzą, to pograj se w karty.
Ja nie mój ty ja, nie domu jest otwarty, baby cię już nie obchodzą, to pograj se w karty.
Przed Państwem zespół folklorystyczny Dębowiacy w składzie pani Krystyna Janiszewska, Zdzisława Grzymska, Kazimierz Gołdyn, Ireneusz Ciszewski, Bolesław Wolski, Artur Chyżak, Krystian Chyżak, Krzysztof Chyżak, Magdalena Łachecka, Iwona Kwarcińska, Radosław Wawrzyniak, Justyna Majdzińska, Wiktoria Cieszyńska, Sandra Butner, Renata Butner, Szymon Butner, <laughs> Paulina Piasecka i Wiktoria Milżyńska.
Dziękujemy bardzo serdecznie. Teraz chciałbym poprosić pana Bolesława Wolskiego o zaprezentowanie swojego wiersza o zespole Dębowiacy.
Szybko upływa życie. Dzień za dniem, godzina za godziną i tak 20. roczek przeminął. Dziś od świtu szumią drzewa, bo wieczorem nasz zespół u Michała śpiewa. Na pięciu wąskich linijkach dużo różnych czarnych znaków, w nich zaklęta melodyjka dla muzyków i śpiewaków. Na Kujawach przed wiekami król Łokietek bił się z Krzyżakami. O tym wszystkim kiedyś wam mówiłem, więc o dębowiakach kilka zdań skreśliłem. Trąbkę słyszę gdzieś z oddali, Dziunia w bęben mocno wali. Cały zespół podśpiewuje, a kierownik nami dyryguje. Więc dębowiacy się zebrali, do kościoła wyjechali. Tam nas pięknie powitano, grać i śpiewać nam kazano. Wszyscy ładnie wystąpili, o świętej Cecylii legendy mówili. Choć Krzysztof nie gra na harfie, to ładnie struny szarpie. Akordeon, trąbka, klarnet mu wtóruje, Witol smyczkiem wymachuje. I kobiety też śpiewały, patronkę naszą wysławiały. Dziennikarze wszystko obserwowali, w prasie o zespole napisali. Unia jak się dowie, telewizja wam opowie. Już w Brukseli obradują, ile euro na kulturę ofiarują. Groch kapusta, kasza kluchy, dębowiacy to są zuchy. Często w Polsce występują i Sompolno tym promują. Ania wszystko obserwuje i w kronice o sukcesach notuje. Władzom, radnym za przybycie dziękujemy. Burmistrzowi ten śpiew ofiarujemy. Niechaj się wszyscy zastanawiają i złotówki na dębowiaków przeznaczają. Ja tu czytam, gadam, czas już kończyć, pokazuje Adam. Więc wszystkim pozdrowienia i ukłony zespół dębowiaków śle na wszystkie strony. A na koniec mam pozdrowienia. Posłuchajcie treści jego brzmienia. Dużo szczęścia i radości, słońca i pogody, szczęśliwej starości. Dziękuję za uwagę.
My dziękujemy bardzo serdecznie.